Dzień dobry Państwu, dzisiaj mamy niedzielę. Jesteśmy w Łebie, Porcie Pirackim. Tu jest skuter Łeb 101 i tu proszę oni tu łowią różne ryby. Zaraz zobaczymy się zapytamy. Mamy? Tutaj jest jędza nędza, pokaż go. No tutaj kiedyś była taka rybna wędzarnia Umieci, ale teraz przeniesiono ją, bo przyszła jędza i nędza. Jak jędza i nędza przyszła, to tak wyszło. Idziemy dalej. Dzień dobry panie rybaku, tutaj Pomorska Telewizja Narodowa. Jak tam się łowi?
Bardzo dobrze.
To może do kamery. No,
Bardzo dobrze. Łowimy wszystkie ryby.
co? Wszystkie jakie są.
Tak, rekin przeważnie.
Aha, diabeł morski też muszą być.
Miruna, diabły morskie. Tak.
No i co?
Zające, wieloryb czasem się zdarzy.
Zdarzy się.
No duży.
A foki też.
Ośmiornic duży. A foki to nie, foki nie łapiemy. Nie, foki nie wolno.
No nie wolno, zabronione.
Foki są nasze przyjaciółki, my je karmimy.
No to dlaczego? A Unia Europejska zabrania łowić ryby podobno w Polsce. Co z tym jest?
Tak, zabroniła w 2019 roku ukierunkowanego połowu na dorsza, a w 2021 ukierunkowanego połowu na łososia. I
Co teraz robicie?
handlujemy, jak widzisz, ludziom sprzedajemy ryby, żeby jakoś przetrwać ten trudny czas.
Przeżyć trzeba, jak to się mówi, żyć trzeba.
Przeżyć musimy.
No to dziękuję. Kto mówił? Kto mówił?
Korsarz Maciej.
Maciej. Dobra, na razie, ahoj.
Dzięki, hej.
Idziemy dalej. Smażalni. A tu jest słoweńska mewa. No i hotel Gołąbek. Gołąbki. Gołąbki to ruchają sobie w hotelu Gołąbki. Gołąbki. Cześć, przywitam cię. Jak masz na imię? Wszystkie robi na port piracki. Tutaj tubylcy mogą jeździć, a tak w ogóle po porcie raczej nie wolno jeździć. Zawsze, ale te to są właśnie równolegle. To są te tubylce.
Umieci. No tutaj mają różne wędzone rybki, ale najlepiej tutaj kolejka stoi, dwa mieci. To też jest ahoj. Co tu taka kolejka stoi? Ahoj.
Za darmo dawają.
Darmo, darmo dawają, tak? Tutaj wiecie, to zrobili. Zaraz wracam. Dobre ryby mają tu? A ja jadłem, polecam. Naprawdę super rybeczki są. No tutaj Miecia, tutaj futruje te ryby. O, tu jest najwięcej. Ławeczka dla widzów. Filmujemy, filmujemy. Powiedz parę słów. Nie mam czasu, dzisiaj poszedł do lasu. Dawid poszedł do lasu i nie ma czasu.
Na grzyby.
No. King. Tu mają takie, o. A, ale się ryba robi. O, tu się wędzi, nie? Taka ryba. Tu jeszcze jest druga ryba. O, tu jest drzewo, tu się pali. Zaglądamy, to tutaj zajrzymy, czekaj. Tu zajrzymy. A, te są ryby? Trochę mniej, bo tu są jedno. No i tu jeszcze jest maszyna. Zakaz zawracania dupy. O, zakaz zawracania dupy. Tu zajrzymy tu. O, to tutaj, tutaj, tutaj. O. A! O, ładna ryba. Ładna ryba jest. Pokaż tutaj Sylwia tę reklamę. Czarną. Numer telefonu 880 518 881. Zamówienia można telefonicznie nawet robić też. Miecia tu ma zawsze dobre ryby, bo wędzi tutaj cały dzień i całą noc. Także trzeba się do Mieci umówić. Bo kolejka, jak widać, długa czeka.
Tak, witam kolegę. Idziemy tam jeszcze. Mały nie rycz, znam twoje numery. Mały nie rycz, bo znam twoje numery. Przewiedział się? Ile masz? No, a, masz tatuaż. A ty? Masz na imię? Kaja, a ty? Blanka. Na kolona Blanka. Co to jest? Ale teraz kuchnia. Dawaj rękę ten portu pirackiego nie pękaj. Masz połalił się. Sylwia, tu stawaj. No i jak? Basia, kupujesz rybkę? No, no, ej. No tutaj podejdźmy sobie. Proszę Państwa, Pomorskiej Telewizji Narodowej. Skąd przyjechaliście?
Z Czeskiej Republiki, z Ostrawy.
Ostrawy, Czesi. No na polską rybka.
Cześć,
Dobra. Dobra, Ostrawa, tam rybku nie ma taką. To morskie. Morskie. Masz? O, dobry piesek. Ładny. A skleda wam.
Panie.
Nawet Czesi przyjeżdżają po rybki. Gdzie tam miecia? No dawaj to miecie, no. Bo ten, chcemy z nią wywiad zrobić.
Sławek, weź trochę ty teraz.
No. Ale ja będę z nią rozmawiał to. No jak widzicie, proszę Państwa, tutaj dużo ludzi przychodzi na tę rybę i Czesi też przyjeżdżają. No. Tutaj, proszę Państwa, to jest na zakręcie takim. O, nawet flaga mieciowa wisi, wędzarnia u Mieci, tu reklamy są dobre, porobione, oświetlone. Dzień i noc wędzują te ryby. A tu była stacja paliw, ale nie wiem, czy ona działa, bo zamknięte jest nawet w niedzielę. Chyba tu już nie nalewają.
A tu grochowa wojskowa i szaszłyki z gryla niby mają być, ale ja nie widzę tutaj, żeby były. A jest grochówka, bigos. Idziemy zobaczyć tutaj, jeszcze tu nie byliśmy. Bursztyn z Bałtyku. Dzień dobry pani!
Dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tu robi, proszę panią?
Grochówkę gotuję.
Tak, dobra?
Pewnie.
A to jest ta wojskowa, bo wojskową to w specjalnej takiej kotle. O, jest ten kocioł, jest, tak. I proszę panią, jak się robi grochówkę, niech pani powie, jaki przepis jest na grochówkę.
O, nie mogę.
A dlaczego?
Tajne przez poufne.
Tajne przez poufne. To pani z wojskowa jest? Dziewczyna?
Nie.
Nie. No dobra, później popróbuję tą grochówkę, ale potem gazy są po niej, nie?
Zapraszamy. Oj tam.
Oj tam, oj tam.
Można spać na balkonie.
Trzeba żubrem popić i wtedy dobrze. A macie żubra?
Mamy. No jak nie, jak tak.
Macie to. A jak masz na imię?
Ula.
Ula. Z którego Ula? Pepsi Maxi. Jest? Coraz więcej tu widzę, do Mieci się zbliża coraz tych ludzi. I tu się zbliża coraz więcej, przyjeżdża. I przyjeżdża i dojeżdża. O, Deutschland.
Się wymacał.
Dzień dobry pani, proszę panią, może parę słów pani powie naszym widzom.
Cześć, cześć, korsarz.
No witaj, słuchaj, Mieciu, powiedz nam, jak to ty robisz, że tyle takie kolejki do ciebie tu stają po te ryba?
Słuchaj, robię to od serca.
Serca.
Od serca.
Ale całą dzień i całą noc?
Nie, 3/4 dnia.
Prześpisz się? 3/4, tak.
Tak.
Ale śpisz w dzień?
Żeby ci ludzie nie doładowywali mi baterii, to bym nie dała rady.
Nie dałabyś rady.
Nie.
A tak dajesz.
Daję, jeszcze mogę.
Akumulatory naładowane. Możesz jeszcze.
Jeszcze mogę.
Ale co możesz? Z facetem też możesz?
Oj, oj. Słuchaj, nie ma problemu, bo pstrąg tęczowy w dzień upalny wzmaga popęd seksualny.
A rozumiem. A węgorza masz?
Żadna wiagra, żadne morze nie pomoże jak węgorze.
A też. No byłem w Węgorzewie ostatnio, wiesz?
No.
Na Mazurach.
Też?
Też, tak. No to taki miałem wyjazd, no, na Mazury.
No.
No dobra, a tutaj powiedz, jak tutaj zaproś tych, tutaj to zachęć, żeby przyjechali do ciebie.
Słuchajcie, nie ma nic lepszego jak Łeba.
O!
Zapraszam.
I ryba wędzona o...
Kto się powoła na korsarza, ma rybę gratis.
<laughs> O, proszę! No to zbankrutujesz teraz. Zbankrutujesz. No. Ahoj! No jak widzicie, jak się ktoś powoła na mnie, to możecie dostać rybę gratis. Umiecie tylko. Pamiętajcie, przyjdźcie na Miecie. Na rybkę.